Dzień dobry, witam Państwa w studiu terapii multimedialnej naszego partnera Dolnośląskiego Centrum Zdrowia Psychicznego, a moim Państwa gościem jest pani Anna Bierska, psycholog z Dolnośląskiego Centrum Zdrowia Psychicznego właśnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Anno, chciałem dzisiaj porozmawiać o temacie niezwykle trudnym, ale prawda jest taka, że o temacie, który prędzej czy później dotknie każdego z nas. Mówię o śmierci. Na początek chciałbym zadać pytanie może nietypowe, ale wynikające wprost z mojego własnego doświadczenia życiowego. Czy psychologowie mają odpowiedź na to, w jaki sposób o śmierci bliskiej osoby poinformować naszych członków rodziny czy naszych przyjaciół? No to jest, nie ukrywam, zadanie bardzo trudne.
Jest to oczywiście bardzo trudne zadanie i myślę, że taka osoba, na którą jakby przeszedł obowiązek poinformowania rodziny o śmierci bliskiej osoby, może się do tego przygotować i po prostu spotkać się z daną osobą, której ma opowiedzieć o tym wydarzeniu, o tym fakcie w jakimś godnym miejscu, żeby nie mówić tego na schodach czy na ulicy, w tłoku, tylko po prostu spotkać się indywidualnie. I
Czyli zapewnić tej osobie jakieś takie warunki intymności, tak?
takie warunki poufności, prywatności, żeby ta osoba dobrze też się czuła i można wstępnie przygotować taką osobę, mówiąc jej, że no, mam złą wiadomość dla ciebie i wtedy poinformować o śmierci. Natomiast należy to mówić spokojnym głosem, używając prostych słów. W tym samym czasie już jak osoba dowie się o śmierci, to ta osoba, która ją informuje, może też zaproponować swoją pomoc, wsparcie, po prostu rozmowę, pomoc przy pogrzebie, więc jeśli chodzi o informacje, o przekazanie informacji, to na spokojnie i w jakby takich godnych warunkach.
Mhm. Czy dobrze Panią rozumiem, czy żeby też w takiej sytuacji, jeśli to tylko możliwe, unikać rozmowy telefonicznej, żeby robić to twarzą w twarz?
Tak, należałoby to przekazać bezpośrednio osobie, którą się informuje.
Mhm. A jak z Pani doświadczenia wynika, jak ludzie najczęściej reagują na taką wiadomość o śmierci?
To zależy też, czy jest to śmierć w wyniku jakby choroby, przedłużonej choroby, czy śmierć, kiedy już ktoś wie.
Czyli wtedy, kiedy można się przygotować do tego, no, o ile w ogóle można się przygotować na taką wiadomość, tak? Ale możemy się gdzieś podświadomie tego spodziewać.
Tak, jeżeli to jest śmierć naturalna z powodu wieku, to najczęściej są inne reakcje, najczęściej jest to smutek, żal, osoby płaczą, rozpaczają, a jeżeli w wypadku, kiedy jest to taka nagła śmierć, to te reakcje są bardziej intensywne.
Mhm. Kiedy zaczyna się tak zwana żałoba i czy prawdą jest to, o czym często się czyta, czy to w książkach, czy słyszy w filmach, że żałoba składa się zawsze z pewnych etapów?
No, żałoba rozpoczyna się z momentem dowiedzenia się przez osobę o śmierci bliskiej osoby lub kogoś z dalszej rodziny. I czy są jakieś etapy, są różne modele, które przedstawiają przechodzenie przez proces żałoby i myślę, że taki model najczęściej powinien służyć jako odnośnik do tego, jak się ustosunkować do objawów żałoby, którą przechodzi dana osoba, ponieważ osoba taka w żałobie może zatrzymać się na jednym ze stadiów i bardziej przeżywać, nie przejść też innych etapów, ale generalnie takie etapy żałoby to rozpoczynają się od takiego szoku, niedowierzania, wyparcia danej informacji.
Mhm.
Później pojawia się taka świadomość tego, że ta osoba odeszła, że już nie będzie można jej nigdy zobaczyć. Następnie następuje często dezintegracja, czyli osoba w żałobie nie potrafi wykonywać codziennych czynności, gubi się w tym, myślami jest przy zmarłym i zaburza to jej normalne funkcjonowanie. Ale z pomocą osób bliskich lub bądź też terapeuty przechodzi do kolejnego etapu, jakby organizacji na nowo swojego życia, przystosowania się do danej sytuacji i zaakceptowania faktu odejścia.
A kiedy obserwując właśnie naszych bliskich, przyjaciół, znajomych, którzy są w tym procesie żałoby, kiedy powinniśmy się zaniepokoić? Kiedy powinniśmy zacząć próbować takiej osobie pomóc albo sugerować jej zwrócenie się o profesjonalną pomoc?
Na pewno wtedy, kiedy jest to przedłużająca się żałoba, czyli trwa i występują intensywne objawy, takie właśnie jak niemoc w wykonywaniu czynności codziennych albo ryzyko popełnienia samobójstwa nawet, czy po prostu bardzo głębokie przeżywanie bólu i rozpaczy po zmarłym, to wtedy myślę, że warto skontaktować się ze specjalistą.
Gdzie tej pomocy szukać?
Tutaj w Dolnośląskim Centrum Zdrowia Psychicznego można uzyskać taką pomoc. Mamy konsultacje indywidualne, na których można jakby przerobić temat żałoby.
Mhm. A czy są jakieś sposoby na to, które moglibyśmy poradzić naszym widzom w tej chwili, żeby z tą żałobą poradzić sobie samemu? Czy nie wiem, no, powiem coś być może absurdalnego, nie wiem, spacery, wzięcie psa do domu, tak? Czy na przykład zaadoptowanie ze schroniska, czy tego typu rzeczy mogą pomóc, czy nie ma na to dobrej myśli?
Myślę, że aktywność fizyczna może na pewno pomóc, jest wskazana, jest to jakby jeden z kolejnych etapów. Natomiast właśnie można odnieść się do rodziny i zweryfikować, jakie funkcje pełnił ten członek rodziny i nadać rodzinie, systemowi rodzinnemu nowe funkcje, żeby system pracował prawidłowo. Natomiast myślę, że wzięcie psa to zależy też od innych okoliczności, ale jakieś zwierzątko, jeżeli osoba jest samotna i po prostu po fakcie śmierci danej osoby zostaje sama, to myślę, że warto mieć takiego sprzymierzeńca.
Mhm. Ja jeszcze pomyślałem teraz o jednej rzeczy, też zresztą życiowe doświadczenie. Czy zgodzi się Pani ze mną, że takie szkolenie informowania bliskich o śmierci ich osób najbliższych powinni przechodzić na przykład lekarze w szpitalach? Bo ja mam czasem wrażenie, że rzeczywiście no, potrafią zrobić to czasem w dość brutalny sposób.
Myślę, że takie szkolenie w ogóle z tematu dotyczącego śmierci, zawierające w sobie treści, jak informować o takim wydarzeniu, o takiej stracie, to powinno być bardziej popularne niż jest teraz, ponieważ ludzie z reguły unikają tematu śmierci, odpychają ją na bok, ale jeśli chodzi
Tak jak mówiliśmy na samym początku, każdego z nas ten temat prędzej czy później spotka, tak?
o lekarzy, no to jakby z mojego doświadczenia, akurat pochodzę z rodziny lekarskiej, to zawsze te informacje rodzina moja przekazuje właśnie z godnością, z zachowaniem wszystkich zasad.
Mhm.
Więc to chyba zależy od człowieka po prostu, jak podchodzi do drugiej osoby.
A ile jest prawdy w tej ludowej mądrości o tym, że najlepszym lekarstwem na żałobę jest czas?
Czas na pewno jest tutaj takim czynnikiem, który łagodzi objawy, ale przedłużająca się żałoba właśnie w czasie może spowodować też jakby ubytki w zdrowiu psychicznym, więc można na to spojrzeć z dwóch stron.
Mhm. Mhm. A czy prawdą jest to, że taki naturalny proces żałoby uśredniony jest mniej więcej do jednego roku?
Normalna żałoba, która nie kwalifikuje się już jako diagnoza, to może trwać do 12 miesięcy i jest to całkowicie naturalny proces.
Bardzo Pani dziękuję za to spotkanie i za tą rozmowę. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej rozmowy Echo24.